Dziś chcę opowiedzieć Państwu o serwisach, na których serwowano dania podczas uczt króla Augusta III, także tych odbywających się tu w Zamku Królewskim w Warszawie. W zbiorach zamkowych znajdują się dwa półmiski będące elementami dwóch różnych zastaw stołowych tego króla, ze wzorem z czerwonymi smokami oraz z monogramem AR i dekoracją kwiatową malowaną na niebiesko. Podobnie jak w przypadku naczyń z zastawy Stanisława Augusta, zostały one oznakowane literami wskazującymi, że przeznaczone były do rezydencji Augusta III. Obydwa półmiski to oczywiście wyroby Królewskiej Manufaktury Porcelany w Miśni, która od około 1728 roku zaczęła produkować naczynia stołowe na zamówienie Augusta II, ale dopiero od około 1734 roku realizowała na większą skalę duże zastawy na użytek dworu Augusta III. Początkowo zdobiono je motywami zaczerpniętymi z porcelany dalekowschodniej. Pierwszym z nich był wzór z żółtym lwem, a drugim w kolejności z czerwonymi smokami, obydwa inspirowane japońską porcelaną w stylu Kakiemona. Serwis z czerwonymi smokami dostarczono do Drezna w kilku partiach. Pierwsza dotarła w latach 1734-1736, a kolejne w latach 1737-38, duża w 1739 i kolejne w następnej dekadzie do 1752 roku. Półmisek z czerwonymi smokami z kolekcji zamkowej powstał najwcześniej około 1740 roku, bowiem dopiero mniej więcej rok wcześniej zaczęto znakować naczynia przeznaczone do królewskiej cukierni dworskiej malowanymi manganem literami KHC, Königliche Hofkonditorei, jak te widniejące na spodzie półmiska. Dekorację naczynia tworzą dwa wirujące feniksy umieszczone w centrum dna oraz namalowane przy brzegu dwa smoki przedzielone dwiema kompozycjami emblematów buddyjskich. Ciekawostką jest fakt, że czerwień i złoto, które użyto tu do zdobienia, były zarezerwowane dla dworu królewskiego aż do początku XX wieku. Dlatego też często nazywano wzór w tej kolorystyce dworskim czerwonym smokiem.
Drugi półmisek pochodzi z serwisu zamówionego przez Augusta III w 1750 roku, przeznaczonego dla cukierni dworskiej w Zamku Królewskim w Warszawie, co potwierdzają litery malowane tym razem podszkliwnie kobaltem KHCW, Königliche Hofkonditorei Warschau. Serwis jest dobrze udokumentowany w inwentarzu Wielkiego Marszałka Dworu z tegoż roku. Zapisano w nim 697 różnego rodzaju naczyń, w tym 60 półmisków drugiej wielkości, do grupy których należy prezentowany półmisek. Naczynie jest dekorowane malowanymi podszkliwnie kobaltem bukietem kwiatów i krążącymi wokół niego owadami umieszczonymi w centrum lustra, ale najważniejszym motywem jest monogram AR, Augustus Rex, odnoszący się do Augusta III, pod koroną królewską, umieszczony przy brzegu dodatkowo zdobionym też pojedynczymi gałązkami kwiatów i owadami. August III w trakcie uczt w Zamku Warszawskim czy innych rezydencjach jadał więc na serwisach o różnorodnej dekoracji, i tej w typie dalekowschodnim, i o rodzimych motywach, a omówione półmiski są prezentowane na co dzień w Galerii Sztuki Zdobniczej na parterze zamku.